Dzisiaj nauczysz się tutaj, jak zrobić trzy naprawdę pyszne sałatki, idealne na lato, odświeżające. Takie sałatki, które rzeczywiście masz ochotę jeść, a nie są tylko smutnym dodatkiem do obiadu, który leży nietknięty. A jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. Na tym kanale uczymy się jeść zdrowo, ale w taki prosty, ludzki i niewydziwiany sposób. Więc jeżeli chcesz być częścią naszej wspaniałej społeczności, możesz zasubskrybować, kliknąć w dzwoneczek. No i co? Czas zrobić sałatki. Jako pierwszą zrobimy sobie sałatkę ze szparagami, ale taką nie byle jaką. I tutaj zaczynamy od ugotowania szparagów. Żeby to zrobić, odkrawamy te tutaj twarde końcówki, kroimy szparagi, wrzucamy do wody i gotujemy jakieś pięć do dziesięciu minut, aż zmiękną. W międzyczasie przygotujemy sobie również tofu, takie tofu wędzone albo zwykłe. Kroimy sobie w kosteczkę i podsmażamy na odrobinie oliwy posypane solą. Szparagi mamy gotowe, tofu również są takie pyszne, małe kosteczki chrupiące, naprawdę super. Polecam tutaj tofu wędzone, ale takie zwykłe też będzie ekstra. I co? Kroimy sobie teraz pomidorki. Ja po prostu przekrawam je sobie na pół. Następnie pokroimy sobie bazylię. Ja tutaj oberwę moje krzaczki. Serio, dodatek świeżej bazylii do takiej sałatki to będzie coś super. Składam sobie te listki jeden na drugim. Nie musi być dokładnie tak bardzo, bardzo na szybko. Następnie zwijam to sobie w rulonik, również szybko i również niezbyt dokładnie. I to sobie kroję. Tę bazylię dosypuję do pomidorków. Serio, bazylia, pomidory. Cudo. Do tego dosypię sobie nasze szparagi. To wszystko poleję sobie oliwą. Dodam sobie do tego przyprawy i ku Twemu zdziwieniu będzie to czosnek, sól i oregano. To wszystko sobie wymieszam. Do tego dorzucę jeszcze nasze tofu. I bardzo prosta, super smaczna, ekstra zdrowa sałatka gotowa. Nawet zrymowałam. Jako kolejną zrobimy sobie sałatkę z awokado i truskawkami. I tak e, jest tak smaczna, jak smacznie brzmi. E, tutaj do miseczki wsypujemy sałatę. U mnie jest to roszponka. Do tego kroimy truskawki. I w ogóle ten przepis e, pochodzi z nowych letnich jadłospisów, które są właśnie pełne wszystkich mega zdrowych, sezonowych warzyw i owoców. Ja osobiście jestem w tych jadłospisach totalnie, totalnie zakochana, bo naprawdę e, no są Przecudne przepisy i naprawdę ja uwielbiam lato, ja uwielbiam, jak jest tyle sezonowych, sezonowych warzyw, sezonowych owoców, no i tam to wszystko masz tak zebrane, te wszystkie rzeczy, żeby było smacznie, zdrowo, żeby nic się nie marnowało. Możesz sobie też cały jeden darmowy dzień z tych jadłospisów pobrać za darmo, tam masz też pycha przepisy, możesz zobaczyć, jak to wszystko wygląda, wszystkie informacje będą poniżej. Teraz do naszych truskawek dokroimy sobie awokado. Potrzebuję łyżkę. Kroimy awokado w kosteczkę. Znowu nie musi być idealnie, nie musi być dokładnie. Do naszych truskawek i sałaty dodajemy sobie fasolkę ugotowaną albo z puszki. Tutaj też super sprawdzi się na przykład takie tofu jak w tym pierwszym przepisie. To wszystko posypujemy awokado. Dodajemy do tego albo orzechy, albo siemię lniane. I jeszcze do tego wszystkiego lecą nam grzanki. Tutaj po prostu pokroiłam chleb w kosteczkę, dałam na suchą patelnię i chwilkę tak potostowałam. Zapomniałam, jeszcze to wszystko skropujemy sokiem z cytryny. Mogłam to zrobić przed grzankami, ale cóż poradzę. Ta sałatka to serio poezja. Bardzo, bardzo polecam Ci spróbować. Jako ostatnią zrobimy sobie sałatkę z jagodami, malinami, morelą, no coś cudnego. I tutaj e, zaczynamy również od wsypania sałaty do miski. Następnie do tego kroimy sobie morele, kroimy również ogórka. I teraz po prostu do miseczki wrzucamy naszą morelę, wrzucamy borówki, następnie maliny. Uważam, że te sałatki są proste, naprawdę są mega proste, a tak smaczne. Do tego dorzucamy ogórka, ale jednak sobie go pokroję na troszkę mniejsze kawałki. Do tego dodaję również białą fasolkę. Jeżeli chcesz, żeby było bardziej tak owocowo, typowo, to możesz oczywiście pominąć. Dorzucę sobie jeszcze też orzechy. Możesz zamienić też na migdały, tutaj też migdały będą super pasować, albo takie płatki ze zblanszowanych migdałów będą tutaj ekstra. To wszystko znowu poleję sobie sokiem z cytryny. Do tego dorzucę jeszcze kilka listków mięty. Ona tutaj sprawi, że to będzie wszystko jeszcze bardziej orzeźwiające. Te wszystkie kolory tutaj naprawdę i to, jaka ona jest orzeźwiająca, totalnie, totalnie idealna na lato. Jeżeli chcesz jeszcze więcej cudnych letnich przepisów, to koniecznie pobierz darmowy dzień z jadłospisu. Możesz zobaczyć też na całe jadłospisy, są naprawdę no mega. Ja wiem, że to brzmi, brzmi bardzo nieskromnie, ale, ale cóż mogę powiedzieć. E, także możesz sobie zobaczyć ten darmowy dzień albo całe. Jeżeli Ci się podobało, nie zapomnij o łapce w górze, możesz też napisać komentarz. To bardzo pomaga tym filmom dotrzeć do jeszcze większej ilości osób, plus y, bardzo, bardzo lubię czytać Wasze komentarze. Dziękuję Ci za dzisiaj, trzymaj się naj, najcieplej, cudownego dnia.